Jaka była kolejność? Gdzie trafiłeś najpierw? Y, milion dolarów, y, Wszystko co kocham, czy Sala samobójców? Kto odkrył Cię dla kina? Ym, Jacek Borcuch. Tak, znaczy w, najpierw był casting do Wszystko co kocham. Ym, I tam to się udało, więc robiliśmy ten film, robiliśmy w wakacje w zeszłym roku. Potem po wakacjach w listopadzie w październik listopad yy, Komasa Janek robił właśnie casting do sali samobójców i w styczniu tam było kilka tam zdjęć i tak dalej. W styczniu się okazało, że robimy salę samobójców razem, a że sala samobójców się trochę przyciągała, yy, znaczy realizacja, to w międzyczasie był casting do yy, z Januszem Kondraciukiem i on tak się jakby... Tam, znaczy on może, no tam to się wydarzyło pomiędzy, że tak powiem. Że, kiedy już miały być zdjęcie do sali się okazało, że są przesunięte, to, to ukazało się milion dolarów i czyli Jacek, e, Janek i Janusz. Jacek Borców i Janko Masa, pokusiłbyś się znając ich e, na tyle, na ile ich znasz o jakieś zestawienie. Chodzi mi o sposób pracy na planie, podejście do e, ciebie jako młodego aktora. Ehm... Na pewno, co ich łączy, to praca polegająca na, na jakimś, na zbudowaniu relacji i zaufania po prostu między nami jako ludźmi. Że z Jackiem spędzaliśmy dosyć dużo czasu wcześniej przed planem, się zapoznawaliśmy jako ludzie, co nam dało dobry podkład i z Jaśkiem pracujemy od, od roku i tak samo po prostu spędzamy dużo czasu razem i żeby zdobyć do siebie zaufanie, żeby zobaczyć, jak to funkcjonuje. Znaczy bardziej oni patrzą, jak, jak my funkcjonujemy, jak ja funkcjonuję. Um, no to jest taka, to jest taka jakby, jakby ich wspólna cecha. Mamy wspólny język, no, no, szukamy tego wspólnego języka. E, możesz opowiedzieć o Dominiku, bohaterze Stali Samobójców? Co to jest za chłopak? E, Dominik jest na pewno zagubiony jest gdzieś tam zbuntowany ten bunt może nie jest takim punkowym buntem e, idącym w taką otwartą destrukcję tylko raczej jest taki introwertyczny bunt kontrolowany bardziej bardziej grzeczny bunt, ale za to ma on wymiar raczej e, psychiczny ale po twoim ubiorze, bo teraz jesteśmy na planie filmu, e, też widać jaki e, to rodzaj buntu, bo jesteś ucharakteryzowany e, jak przedstawiciel subkultury EMO, w sposób dość podobny. Tak, no wyszliśmy od, od EMO, w ogóle od subkultury EMO, dużo się tym zajmowaliśmy i Zahaczamy o to, ale chcemy odchodzić od takich konwenansów, to znaczy od takich stereotypów EMO, ale to gdzieś tam po prostu to myślenie z którego zaczęliśmy w ogóle, czy z którego Jasiek zaczął, e, ono zostało. No i dlatego tak, dlatego czarne włosy, dlatego tak w tym kierunku. No. Jasiek zaczynał też od Hikikomori, tak jak e, czytałem w e, opisie. Czy Ty gdzieś tam poznawałeś e, tą subkulturę, jeśli można tak powiedzieć, o tym e, typowo japońskim e, zjawisku? Zgłębiałeś to też tworząc postać? Tak, tak. E, oczywiście zgłębić tego o tyle się nie da. Czytałem różne fora, gdzie ludzie się wypowiadali, którzy rzeczywiście się zamykają w domach i nie wychodzą i mówią o tym otwarcie. Oglądaliśmy różnego rodzaju dokumenty, czy czytaliśmy artykuły na ten temat, bo spotkać się z nimi tak jak z emo, co też robiliśmy e, na ulicy nie jest tak łatwo no, po prostu, ale no, szukaliśmy tego dlaczego, jak, e, też się zamykając na jakiś tam czas w domu, po prostu patrząc co to powoduje, e, jak tak można żyć i co, co w ogóle skłania ludzi do tego, jakby jaka jest przyczyna tego, że trochę... I rezygnują ze świata zewnętrznego no więc no zajmowaliśmy się tym tematem na pewno dużo właśnie, jaka, była bez... jaka jest bezpośrednia przyczyna ucieczki Dominika do rzeczywistości Second Life myślę, że nie nie nie, nie zgoda na, na, na otaczającą go rzeczywistość to znaczy bunt właśnie skierowany, ale jakby do wewnątrz bo, bo świat mi nic nie może zrobić za to, że ja się przed nim zamknąłem, to znaczy, co mogą mi zrobić? Mogą mnie zabić, to, to nawet by Dominikowi, może nie, ale, ale synowi by było na rękę, znaczy, może za dużo zdradzam, ale, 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 em, no to jest po prostu rodzaj niezgody na świat, no. niezgody na świat, jak to się mówiąc.